Yo, yo, yo! Czas na mały eksperyment. Eksperyment z przechowywaniem chmielu. Mam już przygotowane 4 próbki chmielu aromatycznego, jakim jest Citra, rocznik 2019. I mam 4 próbki, prawie identyczne, około po 7 gramów w każdej. Dlaczego 7 gramów? Bo tyle mi się po prostu sypnęło. Mam dwie próbki hermetycznie zamknięte, odciągnięte powietrze jest pakowarką próżniową. I dwa mam po prostu zgrzane bez odciągania powietrza. I teraz jak będzie wyglądał eksperyment? Eksperyment będzie trwał miesiąc czasu. Dzisiaj jest 29 luty, następny 29 luty będzie za 4 lata, bo to jest rok przestępny. Niektórzy mówią, że to jest rok przestępczy. Może, nie wiem. Dobra, 4 próbki, dwie hermetycznie zamknięte, dwie tylko zamknięte razem z powietrzem, bez odciągania powietrza. I tak, jedną próbkę hermetycznie zamkniętą i jedną próbkę niehermetycznie zamkniętą zamknę w zamrażalniku, a drugą próbkę hermetycznie zamkniętą i drugą próbkę bez odciągania powietrza położę w temperaturze pokojowej na półce i za miesiąc sprawdzę, co z tym chmielem się stało. Są oczywiście pewne przypuszczenia, że chmiel, który jest hermetycznie zamknięty i będzie w zamrażalce, nie straci na swojej jakości, a dodam, że ten chmiel, który zapakowałem, jest naprawdę bardzo fajny, jest aromatyczny, jest świeży, także myślę, że będzie jakieś porównanie. Podejrzewam, że najbardziej na jakości straci chmiel, który jest niehermetycznie zamknięty i będzie leżał w temperaturze pokojowej, ale jestem bardzo ciekawy, jak zachowa się chmiel, który nie jest hermetycznie zamknięty, a jest w zamrażalniku. Zobaczymy, czy tak też można przechowywać. I zobaczę też, jak zachowa się chmiel, który jest hermetycznie zamknięty, ale leży sobie w temperaturze pokojowej. Miesiąc czasu. Nie wiem, czy to jest wystarczający czas. Na razie dam tyle, a jak wyniki będą niemiarodajne, no to przedłużymy eksperyment, zrobię nowe próbki, a z tym, co wyjdzie teraz, i tak się z Wami pewnie podzielę. Dobra, eksperyment, czas, start 29 lutego, godzina 11:10 przed południem. O czym ja w ogóle mam teraz mówić? Nie wiem. Wiem.
O temperaturze przechowywania chmielu. Temperatura i sposób przechowywania chmielu ma bardzo szczególne znaczenie, jeżeli mówimy o chmielu aromatycznym, gdyż z tego, co wiem z własnego doświadczenia i z tego, co przeczytałem na przykład w tej książce, no to czym niższa temperatura przechowywania chmielu, tym lepiej dla jego kondycji. Co tu mam na myśli, mówiąc niższa temperatura? Literatura mówi, żeby trzymać chmiel w temperaturze od minus 3 stopni w dół. Dzięki temu zabiegowi nasz chmiel aromatyczny, goryczkowy zresztą też, będzie dłużej utrzymywał się w dobrej kondycji. Po otwarciu chmiel, granulat chmielowy, nawet jak jest trzymany w temperaturach powiedzmy około 10 stopni, czy w pokojowych, no to po 2 tygodniach już jest bardzo zauważalny spadek jego jakości aromatycznej. Z czasem też może spadać jego jakość goryczkowa, ale znacznie ten czas jest bardziej rozciągnięty, znacznie szybciej traci swoje właściwości aromatyczne. Czym wyższa temperatura, tym gorzej, czym niższa, poniżej minus 3, to jest ok. Tu jeżeli chodzi o na przykład trzymanie chmielu w temperaturach pokojowych, ale w hermetycznie zamkniętym takim worku, no to ten zysk na jakości nie jest duży. On też traci dużo szybciej na jakości niż byłby w taki sposób zamknięty, ale jednak trzymany w zamrażalniku. Druga sprawa to najpopularniejsza forma chmielu, jaką jest obecnie granulat chmielowy. On jest sprasowany, delikatnie zmiksowany. Te szyszki, one są zniszczone, no i on utlenia się, czyli traci swoją jakość, bo właśnie przez utlenianie traci swoją jakość od 3 do 5 razy szybciej niż całe szyszki chmielowe. Także szczególnie jeszcze przy tej formie trzeba bardzo uważać na warunki przechowywania. Tutaj mam dwie próbki testowe. One były trzymane od 29 lutego tego roku, czyli ponad miesiąc, bo dzisiaj jest 2 kwietnia. W warunkach pokojowych w temperaturze około 22 stopni. Tu jest woreczek niehermetycznie zamknięty, tu jest woreczek hermetycznie zamknięty. Jeszcze mam dwa takie same woreczki, tylko trzymane w zamrażalniku. Od razu Wam pokażę, jak ja trzymam chmiel. Oj. Będzie wszystko widać, czy nie będzie widać? Ok. To jest półka z chmielem. I tutaj są właśnie te testowe. Jeden zamknięty hermetycznie, a drugi zamknięty w takim worku luźno.
No i teraz plan jest taki, żeby zobaczyć, czy na nos będzie zauważalna jakaś różnica między chmielem hermetycznie zamkniętym, trzymanym w temperaturach pokojowych, a chmielem hermetycznie zamkniętym trzymanym w temperaturze około powiedzmy minus 15 stopni, bo gdzieś tyle jest w zamrażarce. No i ta sama wersja, tyle że chmiele trzymane w niehermetycznych workach. Dobra, to ja sobie ułożę te, które były w zamrażarce i te, które były w temperaturze pokojowej. I jestem sam mega ciekawy, czy coś w ogóle z nimi zauważalnego się stało. Znaczy podejrzewam, że te chmiele w ciepłym mogą być znacząco mniej aromatyczne, ale zaraz zobaczymy, czy to jest w ogóle wyczuwalne. No i druga sprawa, czy to w ogóle byłoby wyczuwalne w normalnym piwie. Podejrzewam, że tak, no bo jednak skądś te doświadczenie i ta wiedza się jednak wzięła. Znaczy wiedza wzięła się z doświadczenia. Sprawdzamy. Dobrze, dobrze. Ok, już możemy przejść do testu. Jak to przetestować? Aha, dobra, wezmę dwie próbki analogiczne, zimna, ciepła i zobaczę, w jakiej one są różnicy, jaką różnicę jest, jaka różnica głównie jest w zapachu i w aromacie. No bo coś takiego już powinno mniej więcej rozjaśnić sytuację, jeżeli one po prostu będą na palcach pachnieć inaczej, no to w gotowym piwie też będzie to wyglądało inaczej. Ok, tutaj tych chmieli było mniej więcej po 7 gramów w każdej paczce. No i tutaj nie hermetyczne, tylko że zimna i ciepła. Bardzo ładnie pachnie. To jest, dodam, że to jest Citra 2019. Bardzo, bardzo świeży, przyjemny zapach. No, a tutaj już jest skarpetka delikatna. Nie jest to może jakiś taki smród jak po rocznym chmielu, ale jest zdecydowana różnica w aromacie. Ten jest świeży, delikatnie cytrusowy. A tutaj ta cytrusowość jest, ale ona już jest taka troszkę bardziej ciężka, taka właśnie przytłumiona przez taką delikatną skarpetkę, powiedzmy trzydniową. No ale z tego też wynika, że jeżeli Wam się w zamrażalniku rozszczelni Wasze hermetyczne opakowanie, no to jeszcze nic straconego, ten chmiel cały czas będzie dobrej jakości, jednak już sama niska temperatura spowoduje to, że on się po prostu będzie wolniej utleniał, no i te jego wszystkie właściwości zostaną na dłużej. Ten miesięczny chmiel Z temperatury ciepłej no nie jest tragiczny. Od bidy można było to wrzucić jeszcze do jakiejś ipki, no ale tutaj jest ogromna różnica. Wyczuwalna. No, to teraz przejdziemy do chmielu, który był hermetycznie zamknięty. Jestem ciekaw tego, co leżał w ciepłym, był hermetycznie. Czy będzie różnica między tym, który był w ciepłym, ale nie był hermetycznie zamknięty. Ok, standardowo lewa strona zimna i prawa strona ciepłak. Pachnie praktycznie identycznie jak tamten, co był luźno. No i wydaje mi się, że ten hermetycznie zamknięty z ciepłego pachnie lepiej niż ciepły z luźno wrzuconego do worka. No, jest też wyczuwalnie lepszy zapach. No co tu dużo mówić, generalnie testy wypadły tak, jak się spodziewałem, czyli najładniej pachną chmiele, te, które były w zamrażalce, ale ten chmiel, który był hermetycznie zamknięty, ale był w ciepłym, też nie ma tragedii po miesiącu czasu, także spokojnie bym go mógł wrzucić do jakiejś fajnej, pachnącej ipki. Także testy się udały. Warto trzymać chmiel hermetycznie zamknięty bądź zamknięty w luźnych workach, ale jednak w zamrażalniku. Koniec testu.